Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w drugim odcinku z serii Od zera do mistrza GeoGuessera. No i co, bez jakiegoś dłuższego przedłużania zaczynamy. Od ostatniej gry trochę sobie pograłem, lecimy, jesteśmy w jakimś miejscu, tak? Jesteśmy tutaj, skuterek jest z nami, walczymy też z jakimś Polakiem, okej. Tutaj sobie idziemy, rejestracja, rejestracja raczej nic by nie, nie podpowiedzą mi. Słońce coś mi da, tam jest chyba słońce albo tam, ale no jesteśmy na półkuli południowej, tak by mi się przynajmniej wydawało. Te drzewa, te drzewa, to są palmy? Tak, palmy, no palmy takie są. Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie możemy być. Ja bym dał w jakąś Indonezję na przykład po prostu i tyle. Zobaczymy, chociaż kontynent dobry będzie. Indonezja? Czy... Tak jest, mamy Indonezję, okej, czy tam Malezję? Nie, to jest Indonezja cały czas. Yy, czy Malezja? Nawet nie wiem w sumie. Chyba Indonezja, dobra, jesteśmy tak. Yy, tutaj mamy ciemniejszego pana, czy jest to Afryka? Język, nie wiem co mi to mówi, nic mi to nie mówi tak w sumie. O, mamy tego takiego jeepa. Okej, ale on jest sza... Nie, ja powiem tak. Ja powiem, że tutaj jest tutaj Rwanda, tak? Zobaczmy tutaj w to miejsce, kliknijmy i zobaczymy, czy to będzie Rwanda, czy nie. Wygląda jak takie większe miasto, więc klikałem tutaj w stolicę albo Senegal. W Senegalu jeszcze jest takie coś. Dobra, czyli Senegal i Rwanda. I to musimy zapamiętać, że w Senegalu i w Randzie, w, w Randzie, e, co? Rwandzie, no. E, tutaj mamy jakieś tablice, nie wyciszyłem Messengera i to usłyszeliście pewnie, więc muszę to zaraz poprawić, ale to zaraz po tej rundzie. Niestety będziecie mieli jeszcze jakieś powiadomienia, jak przyjdą, sorki, sorki, wybaczcie mi chyba na tyle. E, to mi wygląda tak bardziej azjatycko, wam powiem. Tak, no nie wiem, azjatycko? No trochę tak. Tu coś mamy. Czy to są jakieś azjatyckie napisy? No to nie wyglądają mi na azjatyckie akurat. E, cyk, cyk, cyk. Nie, to taki bardziej angielski. To co, Brazylia? E, to <laughs> jaka Brazylia? Znaczy, może być to Brazylia, co nie? Ale dałbym so... A, półkulę zobaczmy w ogóle. Jest to półkula, właśnie, pół, północ... No, nie, to jest środek. E, to jest blisko równika, albo się przejdźmy i zobaczmy gdzieś indziej, jak będzie słońce. Na przykład, na przykład na tej ulicy, spójrzmy sobie. E, słońce jest w tym miejscu. Dobra, południowa to jest półkula. E, północna, północna półkula. Jakiś Meksyk może? To nie wygląda... E, e, Meksyk? Dobra, dajmy ten Meksyk, niech będzie. Nie mam pojęcia, co to może być. Spróbujmy Meksyk i... I... I nie, to jest... Indonezja? Znowu? Wiem, że tak azjatycko mi trochę to brzmi, ale, ale, znaczy wygląda, nie brzmi, ale czemu ty? To jest jakiś taki ten... E, ten budynek jest pewnie jakiś charakterystyczny. Mi to wygląda e, tak bardziej e, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tak, takie klimaty to są.
E, ale to nie jest Burj Khalifa, co nie? Jesteśmy na pół... To jest północ, tak? E, sorry, to jest południe, więc jesteśmy na półkuli północnej. To są takie śmieszne te. Jumeirah Park. Yume... Dobra. Zobaczmy, czy w Emiratach Arabskich będzie coś takiego. Gdzie tu były Emiraty? Tutaj. E, Ju coś tam. Jume... W tym? E, wiecie co? Raczej tego nie znajdę, tak też obstawiam. Ruch prawostronny to się zgadza, tak? Tam jest, mamy ruch prawostronny. Dobra, zobaczmy w mieście. Wielki budynek. Jakieś tutaj napisiki. E, Alvorot. Okej, może z daleka będzie widać jakieś Al, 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 Alvorot. E, z takiej odległości Alvorot, Al, Alvorot, Worot, Worodo. Worot. E, no, no nie widzę. Może jeszcze bliżej zobaczmy. Tu mamy ten Dubaj. Alvoro. To musi być coś takie spore. Takie, wiesz, że będzie to widać prawie, że od razu. A ja tu tam tego nie widzę na przykład. Eee, no dobra, dobra, dobra. Alvorot. Dajemy w tu, bo to na Dubaj mi nie wygląda. Dajmy sobie tu. Tak dubajsko. A okoli... Jednak Dubaj? Dobra, tutaj Dubaj widzę. E, tutaj gdzieś jest ten Alvorot? Nie, nadal tego nie widzę. Sorry, ale naprawdę nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem. Najważniejsze, że cały czas tego przeciwnika klepiemy powolutku, tak? Chyba że to jest bot. Raczej to jest bot, ale nie wiem. E, mamy ruch prawostronny, o ile dobrze... Nie, znak jest po lewej stronie. Nie, czy po pra-, teraz jest po prawej? Nie, ruch prawostronny, dobra. Mamy ruch prawostronny, czyli to nie będzie jakaś Indonezja żadna, ani nic takiego. Tak, tak. Palmy. No to wygląda jak Indonezja trochę, ale jeżeli to nie jest ruch prawostronny, Filipiny, może jakieś? E, parę, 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 parę. Parę brzmi, to jest e, Meksyk, tak hiszpańsko, parę, parę. E, mamy tutaj flagę U S A i co to jest za flaga? To druga? E, Kuba, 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 Kuba. To jest Kuba? <laughs> Nie wiem. Tak trochę wygląda jak Kuba. Ale Kuba przecież chyba nie ma tego widoku z mapsów. E, jakaś La Policja. No, nie, nie jest to La Policja, ale Kuba? To jest flaga Kuby? Albo Chile? Nie no, Kuby chyba. Porto Rico jakieś jeszcze, dobra. I co, damage dostaje taki? Oj, niebezpiecznie się zrobiło, niebezpiecznie. Już mamy tyle samo H P. No nie fajnie, nie fajnie. Czyli co, szybki speedrun robimy. To, to może być Wielka Brytania jakaś. E, Europa? Czekaj, podjedźmy sobie, czy to będzie Europa? No nie widzę właśnie, czy to jest Europa, czy nie.
Eee, Europa, dobra. Eee, takie, takie domki z cegły w Europie to mi mówią Irlandia, ale czy jest język angielski przeważający jakiś? No, Europa. He. Poszukajmy sobie jakiegoś języka angielskiego, no. Albo ruch najpierw ogarnijmy. Ruch mamy lewostronny, to Irlandia, tak. Dajmy tutaj Irlandię od razu. W Dublin może sobie kliknijmy nawet gdzieś, gdzie dokładnie nie wiem, ale no obstawiam, że to będzie Irlandia, jednak nie Wielka Brytania i idealnie Dublin. I co, koniec jest tej pani? Jeszcze nie, jeszcze nie. Yy, dobra, jeszcze jedna rundka, jak dobrze pójdzie i wygramy, albo jeszcze <laughs> jedna rundka i jak źle pójdzie i przegramy, co nie? Dobra, zobaczymy. Yy, czer- nie myślałem, że to jest czerwone. Yy, wielki taki blur. Słońce jest na półkuli południowej, więc my jesteśmy na półkuli północnej. W sensie nie na półkuli, tylko że słońce jest na południu po prostu. E, tu coś mamy. E, to jest taki, taki, no angielski, nie, po prostu angielski, no zwykły angielski. Ruch lewostronny, tak? Tak, lewostronny ruch. Angielski lewostronny ruch to Filipiny były? E, Filipiny albo jakaś Australia może też. E, w Indiach? Indie? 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 Co? Nie. To czemu Indie to były? Z jakiego powodu niby? Ej. <laughs> E, dobra, to jest Japonia, taki vibe japoniowy jest. Mamy taki znaczek, to też jest ten japoński znaczek. Żeby nie wyszło, że głupoty nie gadam. W sensie, że właśnie gadam głupoty. Ale tak upewnijmy się, czy to jest japoński znaczek. No nie wiem w sumie. Ale, ale, ale... Yy, to na pewno jest japoński znaczek. To też będzie japoński znaczek, bo to jest takie z kreską, tu mamy to. No Japonia ewidentnie. Tutaj mamy, no pięć ka nie, ale zabraliśmy już koleżance piętnaście H P. I to jest runda tak naprawdę o tysiąc punktów różnicy jest koniec. tysiąc punktów różnicy jest koniec. Dobra, co my tu mamy? Blachy. Nie są to blachy europejskie, żółte pasy. Stany? Ja będę w Stany widząc żółte pasy, ale jeszcze się chwilę powstrz... Nie, nie żółte pasy, co ja gadam? Jakie Stany? Nie, właśnie nie dałbym w Stany. E, bo nie ma tych pasów tutaj żółte. E, żółte pasy, gdzie takie mogą być? No Kanada też odpada, co nie? Musimy znaleźć tekst, o właśnie. E, to brzmi, nie wiem, niemiecko tak? Może trochę? Trochę tak niemiecko. Tutaj mamy taki żółty pas. E, dobra, coś mieliśmy. Czekaj, czekaj, cofnij mi, cofnij, cofnij, cofnij. Tu w tym miejscu myślałem, że jakaś flaga była? Nie, nie ma żadnej flagi. Ehe, tu coś ten? Nie, też nie ma. Dobra, lecimy dalej. O, możemy coś przeczytać? Niemiecko jak nic. I nie ma europejskich blach? Na pewno, na pewno nie ma europejskich.
Kichblach. E, mam laga mózgu teraz. Em, dobra, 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 dobra. Nie mam pojęcia, co to może być, naprawdę nie wiem. No jakiś p-, ten... Europa, tak? Na pewno to jest Europa. Jakoś niemieckojęzyczny kraj, czyli nie będą to Niemcy, nie będzie to Dania, Austria raczej też nie, Szwajcaria jakaś? W Berno? A dajmy sobie w Berno, no. W Szwajcarii. Znowu mi coś spadło, masakra. Oj, kolego. Oj, Szwajcaria. Koniec, koniec. tysiąc sześćset H P zostało ci zabrane, koleżanko. Y, szesnaście tysięcy H P. Więc fajnie, wygraliśmy. Dobra, cieszę się, cieszę, cieszę. <laughs> Ten mój skinek jest po prostu przepiękny. Dobra, wygraliśmy. No tu raczej dużego oporu nie ma, tak, ale ja się uczę. Jak się nauczę w końcu, to, to może wykupię tego GeoGuessera, GeoGuessera w końcu. Zobaczymy, ten też ma taki skinek, taki Walter White, ale królikowy, imprezowy. E, dobra, tu w ogóle mi statystyk też nie zaliczę. Europa na pewno to jest. E, to są śmietniki takie w okolicach Serbii? A nie wiem, zaryzykujmy. Wiecie co? To jest pierwsza runda, zobaczymy, czy taki, taki no move mi się uda po dwóch informacjach. Eee, właśnie, to jest, to jest taka... To jest P? To jest P czy nie jest P? Eee, bo to jest albo ten, nie, nie łacina, tylko ten, ten, ten. Eee, dobra, ej. To są te około serbińskie kraje, mają ten śmietnik. Dobra, to jest ważna informacja. Albo mi się wylosowało dobrze i strzeliłem. Ale wydaje mi się, że takie śmietniki. Coś tam kiedyś widziałem o tym. E, znowu Europa, czy nie? Nie tym razem. No to już trochę gorzej, bo ja tam tylko Europy się uczyłem. I tam powoli, powoli, e, na logikę tam próbuję kraje rozróżniać. To nie będą może Stany. Południowa półkula. E, definitywnie południowa. E, tu mamy znak stop, tak? Czy sparę? Jest stop. Dobra. Ruch prawostronny, tak? Upewnijmy się, żeby nie było... E, lewostronny, czy to jest jednokierunkowa? Ruch mamy... Mamy, mamy... Właśnie, no prawostronny na pewno musi być, no, no musi być ruch prawostronny, co nie? Musi, tylko co to jest na półkuli południowej? Bo tak myślę, czym mi to wygląda? E, nie, moi drodzy, mamy ruch lewostronny. Czyli to będzie co? Te okolice tutaj, tak? Ta część, ta część. Więc dajmy sobie klasycznie w Indonezję. E, nie pokona mnie, nawet jak da w Australii, to będzie Australia, a R P A jednak, dobra. Ale mówiłem, że to są te tereny albo te tereny. E, nie patrzyłem na ludzi, co nie wiem. Ty, a w R P A nie ma bocznych żółtych pasów, a środkowe białe? No są, a nie było takich pasów chyba. E, co to jest? To jest kom? Czy to jest naprowadzające jakieś?
To jest kropka, co za, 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 za Zambia ma jakaś? Zanzibar, <laughs> Zanzibar, ta, Zambia. E, Zambia, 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 tutaj jest Zambia, dobra, dajmy sobie w Lusaka i zobaczmy, jak tam kolega sobie poradził. Nie, no, Meksyk na pewno nie. R P A ma Zu. Zu? No dobra, zapamiętajmy, że R P A ma Zu. E, pewnie i tak to zapomnę, co nie niedługo, ale możemy sobie zapamiętać Europa, tak? Czy nie? Chyba tak. E, sprawdźmy sobie tak, Europa e, z tym, tak, na pewno Europa z tym, czy, czy ja źle widzę? Czy... Halo? Nie, to nie jest Europa. E, ale to też nie jest w takim razie Ukraina chyba. Jak rozpoznać Ukrainę i Rosję? To jest najlepsze pytanie. Wam powiem, że ciężko. trzy, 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 trzy. Czy trzy będą w Ukrainie? Czy w Rosji? A dajmy sobie Rosję, dobra, dajmy sobie Rosję, gdzieś w Moskwę. No, może być w tą Moskwę. Cyk, ale Moskwa nie powinna wyglądać bardziej potężnie. To może jednak Ukraina? E, Moskwa, ale dalej, okej. Moskwa, co ja gadam? Rosja dalsza. Okej, ale zgadłem chociaż kraj, tak? To się liczy, to się liczy. No tylko będzie trzeba się pouczyć Rosji, dlaczego taka i nie, nie inaczej. To jest Europa z żółtymi blachami, tak? Dobrze widzę, dobrze widzę. Teraz powiadomienie z X T B mi jeszcze przyszło, no nieźle, nieźle. To nie jest reklama jak coś, bo tak nie wiem, czy X T B polecam, czy nie, to jest dobre pytanie w sumie. Eee, trochę mnie czasem zawodzi, trochę mnie czasem nie zawodzi, ale nie to jest tematem tego, tego, tych naszych rozkmin. Kurde, to wygląda jak te tereny troszkę. Belgia, Holandia, Belgia może? A dajmy sobie w Belgię, no zobaczymy. Ej, i to była Holandia, nie Belgia. Ale jednak tereny dobre, zadaliśmy mu trochę damage'a i mamy to. Wygraliśmy, pięknie. Znaczy, chyba ani razu jeszcze nie przegrałem tutaj, a zagrałem no, no dobre pięćdziesiąt pojedynków. Zobaczymy, jak tam stoimy z czasem nagrywania. Idealnie, dwie rundy nam dzisiaj starczą, tak? Nauczyliśmy się czegoś, w sumie nie wiem, zagraliśmy, to na pewno wiem. Muszę wyciągnąć więcej wniosków, muszę się pouczyć, ale to sobie ogarniemy na spokojnie. W tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!